A jeśli Ci powiem, że jedno z najgroźniejszych narzędzi używanych przez hakerów jest w sieci ogólnodostępne i zupełnie za darmo? Zapraszam do oglądania. Wyszukiwarka Shodan, bo to o niej mowa, jest właśnie tym narzędziem. Czym tak naprawdę jest? W przeciwieństwie do wyszukiwarek typu Google czy Bing, Shodan wyszukuje i indeksuje urządzenia podłączone do internetu, bezpośrednio do internetu. Mowa tu o kamerach, o drukarkach, wszelkich urządzeniach IoT. Możliwości tej wyszukiwarki są wprost nieograniczone i dla ludzi zajmujących się cyberbezpieczeństwem jest to fantastyczne narzędzie. Natomiast ma to swoje też cienie. W bardzo prosty sposób potencjalny atakujący może się dowiedzieć czegoś o naszej infrastrukturze. Pokażę Ci w tym odcinku, jak to działa. Shodan poza wyszukiwaniem tego, przeszukiwaniem internetu rzeczy, czyli tych kamer, tych drukarek, oferuje również możliwość przeszukiwania systemów, wynajdywania systemów przemysłowych, tak zwanych ICS-ów. Również możliwości przeszukiwania baz danych czy infrastruktur sieciowych. Naprawdę narzędzie ma potężnie rozbudowane funkcjonalności, z których można skorzystać. Założenie konta na Shodanie jest bezpłatne. W pewien sposób mamy ograniczoną funkcjonalność, jednakże w bardzo niewielkim stopniu. Natomiast jeżeli ktoś chciałby się pokusić o praktycznie nieograniczony dostęp, to najtańsza opcja Freelancer za $69 miesięcznie. Zacznijmy od prostego sprawdzenia, jakie usługi są otwarte pod danym adresem IP. Sprawdźmy sobie stronę, którą używamy do trenowania skanowania przez Nmap. Okay? Sprawdźmy, jakie ona ma IP. Otwórzmy sobie command line'a. Skorzystamy z urządzenia nslookup. Wpiszemy adres strony.
OK, mamy nasze IP. Skopiujmy je i wprowadźmy w pole wyszukiwania Shodan. Shodan zwrócił nam tutaj bardzo ładnie wyniki wyszukiwania podane w bardzo czytelnej, przejrzystej formule. Mamy tutaj otwarte porty, informacje o hoście, domena, dostawca usług, lokalizację, potencjalne znalezione podatności. Przypominam, że to jest strona, która z założenia miała być podatna, dlatego tutaj wszystko trochę tego jest. Można sobie poczytać, postudiować. Każdy z portów szczegółowo opisany. Czyli jak widzimy, Shodan tutaj wykonał dla nas robotę bardzo podobną do tego, co robił Nmap. Ale to nie koniec. Naprawdę ta wyszukiwarka ma bardzo, bardzo dużo możliwości i zastosowań. Na przykład możemy sobie przeszukać pod kątem konkretnego typu bazy danych. O, tu niesławny Elastic. Może sprawdźmy tutaj MySQL. Zobaczymy, co nam Shodan zwróci. Jak widzimy, otrzymujemy ponad 3 miliony wyników. Oczywiście ja tutaj w procesie montażu wybluruję to. Niektóre z tych wyników mogą być podatne. Nie chcę przykładać ręki do <laughs> potencjalnego ataku. Kolejną ciekawą rzecz jest możliwość uściślenia, zawężenia naszych poszukiwań przez tak zwane filtry. Na przykład będziemy przeszukiwać teraz również zasoby w poszukiwaniu bazy MySQL, ale wpiszemy tutaj kod polski. Sprawdźmy, czy zwróci nam jakieś wyniki. 16 tysięcy ponad. Znowu tutaj bardzo, bardzo dużo. Spróbujmy jeszcze zawęzić, może po mieście. Zobaczmy Warsaw.
Zobaczymy, co nam tutaj wyszukiwarka zwróci. O, jak widzimy, jest tego ponad 11 tysięcy. Shodana możemy też wykorzystać pod przeszukiwanie, pod konkretną usługę, pod konkretny port. Sprawdźmy sobie może usługa FTP, która zwykle działa na porcie 21. Enter. Zobaczymy, czy jakieś wyniki nam się tutaj pojawią i ile ich będzie. Mieli. Ponad 8 milionów. Dobrze, zawęźmy nasze poszukiwania po kodzie kraju. Ok, 181 tysięcy. Jak widzimy, możemy sobie tutaj z boku odwoływać się do poszczególnych miast, na przykład w Nowym Targu i tak dalej. Jest tutaj taka możliwość, a także możemy również filtrować sobie odpowiedzi po dostawcach danej usługi i po systemach operacyjnych. Także jak widzimy, tutaj Shodan posiada naprawdę niezwykłe, niezwykłe możliwości. Sprawdźmy sobie jeszcze. Możemy szukać również, która usługa jest jakby podatna, na przykład kodem stanu dopuszczającym anonimowe zalogowanie na porcie 21 będzie 230. Sprawdźmy, czy coś takiego odnajdziemy. Czekamy. Czekamy, czekamy. Ponad 4,5 tysiąca. Jest to trochę przerażające. Słuchajcie, część z tych zasobów jest umieszczona w internecie w ogóle zupełnie nieświadomie. Dlatego warto sobie sprawdzić od czasu do czasu, czy nie wystawiamy do świata, do internetu czegoś, co może potencjalnie zagrozić naszej organizacji, naszej prywatności. Warto sobie z takiego narzędzia skorzystać. Shodan ma też możliwości przeszukiwania i wykonywania zrzutów ekranu przy niektórych usługach, na przykład przy kamerach, na przykład przy zdalnych pulpitach. Sprawdźmy sobie teraz na przykład Port 554, na którym działa usługa RTSP, odpowiedzialna za strumieniowe przesyłanie danych z kamer. I dodamy tutaj taki filtr has screenshot ustawiony na true. Sprawdźmy. Nie, nie. O! Zobaczcie. Znowu tutaj możemy sobie, proszę, w Izraelu coś przejrzeć. Otwarte kamery. Shodan jest naprawdę fantastycznym i niezawodnym narzędziem. Shodan ma bardzo, bardzo wiele filtrów. Niektóre opracowane przez badaczy bezpieczeństwa można znaleźć w internecie. Narzędzie doskonałe, jeżeli chodzi o możliwości praktycznie nieograniczone, bardzo przydatne dla badaczy bezpieczeństwa. Wiadomo, że ogólnodostępność tego narzędzia sprowadza pewnego rodzaju zagrożenia. Ja tutaj naturalnie chciałbym przypomnieć, że wszystko, co robimy, robimy z głową, działamy w granicach wyznaczonych przez prawo. Jeżeli nie mamy dostępu do danego zasobu, nie używamy, bo popełniamy przestępstwo, które będzie ścigane z całą surowością, tak? Pamiętajcie zawsze, żeby zachowywać zdrowy rozsądek. Dla nas, jako badaczy bezpieczeństwa, narzędzie doskonałe. To tyle. Zapraszam do kolejnych odcinków.